W naszym specjalnym ośrodku szkolno-wychowawczym w Bartoszycach wspieramy dzieci ze specjalnymi potrzebami edukacyjnymi. Zajęcia odbywają się w oddziale wczesnego wspomagania rozwoju dziecka, szkole podstawowej i gimnazjum. Absolwenci gimnazjum mogą kontynuować naukę w zasadniczej szkole zawodowej.
Uczniowie i wychowankowie internatu mają możliwość rozwijania swoich pasji i zainteresowań. Jesteśmy jedyną placówką w regionie i jedną z najlepszych w województwie. Nasza kadra i nasi uczniowie są naszą dumą. Nam można zaufać.